Cześć, ja mam na imię Kinga, wy trafiliście na kanał Keto Travelers. Ze mną, jak zawsze, przedstaw się ładnie.
Ja mam na imię Beata.
Dzisiaj zapraszamy Was na taką pogadankę.
Odcinek o wiszącej skórze. <laughs> Nie wiedziałyśmy, jeszcze do tej pory nie wiemy, jak go nazwać. Znaczy ja coś wymyślę później, zobaczymy po montażu, jak wymyślimy tytuł do tego odcinka.
Tak, myślę, że temat może zaciekawić parę osób. Jak wiecie, obie schudłyśmy, ja schudłam ponad 20 kilo, Beata niecałe 20.
No to zależy od kiedy, czy liczymy od mojej najwyższej wagi, czy od momentu, kiedy zaczęłam się odchudzać, bo jak od najwyższej wagi, no to 20 kilo, a jak od tego momentu, kiedy zaczęłam się odchudzać, no to trochę mniej, 18, jakoś tak, gdzieś 17, jakoś tak. No ale blisko, no nieważne, nie ma to znaczenia.
Tak więc dzisiaj sobie pogadamy, opowiemy Wam, jak zmieniło się nasze ciało.
Nie tylko pogadamy, bo będziemy pokazywać.
Tak?
No.
Opowiemy Wam, jak zmieniło się nasze ciało, jak to teraz wygląda. Oczywiście nie jest tak różowo, więc jeżeli jesteście ciekawi, zapraszamy do oglądania. No więc jak wiecie, schudłyśmy całkiem sporo.
No dla nas sporo, wiesz, jak ktoś ma 50 kilo nadwagi, to dla niego 20 kilo to nawet nie jest połowa tego, nie?
No tak, tylko ja mam 1,60 m, więc 20 kg nadwagi przy 1,60 m to jest całkiem sporo.
No tak, ale znamy osoby, które mają 1,60 m wzrostu, a mają 30 kilo nadwagi, więc jakby wiesz, perspektywa co dla kogo jest sporo, to też jest jakby zupełnie inna.
Tak, no.
Umówmy się, że 20 kilo dla nas to jest dużo.
No tak, tylko pamiętajcie, ten odcinek jest właśnie z naszej perspektywy, tak? I to, co u nas się zadziało, niekoniecznie zadzieje się u Was, tak?
Mhm.
Powiedzmy, że ja schudłam w 1,5 roku 21 kilo, Beata schudła 20. Przyjmijmy to, że było to 20 kilo, tak? I całe nasze odchudzanie trwało 1,5 roku. Teraz, jak wiecie, już się nie odchudzamy, teraz utrzymujemy wagę. No ale co się wydarzyło z naszym ciałem po tym 1,5 roku?
Ale że co, teraz jest jakiś pora na co?
Ja może tak, może inaczej. Wkleję Wam tu zdjęcie, jak wyglądałam. Myślę, że w najgorszym momencie mojego odchudzania. Mogliście już widzieć to zdjęcie. Ostatnio Facebook mi niestety przypomniał. I wyglądałam tak. Teraz jak wyglądam, widzicie. Nie mam takiej wielkiej łapy. <laughs>
No.
No i co się zadziało z naszym ciałem po tym półtorej roku? Słuchajcie, nie jest źle.
No nie, mogłoby być gorzej.
Mogłoby być gorzej.
Gdybyśmy miały więcej nadwagi, to pewnie skutki jakby uboczne, czyli obwisła skóra i tak dalej, byłyby dużo mocniej widoczne, nie?
Tak, no i oczywiście jeżeli byśmy schudły szybciej.
Tak.
Tak, u nas to było jakieś 1,5 kilo miesięcznie.
No mniej więcej wszystko w miarę ładnie się wchłaniało.
Tak, jakoś liczyłyśmy, że około 1,5 kilo miesięcznie.
Tak.
Tam były lepsze, gorsze miesiące, raz było kilo, raz było 2 kilo, więc, ale przyjęłyśmy, że 1,5 kilo miesięcznie. No i tak, oczywiście ciało nie jest doskonałe, tak?
No nie, no umówmy się, no jesteśmy coraz starsze, nasza skóra zawiera coraz mniej kolagenu, bo generalnie z wiekiem po 18 roku życia jakby ilości kolagenu w skórze są no, coraz mniejsze, tak? Więc jakby okej, jeszcze kobiety generalnie mają trochę lepsze możliwości, jeśli chodzi o obkurczanie skóry i nie, ale to bardziej ma związek z porodem i z pracą hormonów, tak? W momencie jak
No nie, ja po porodzie moja skóra bardzo szybko doszła do...
No właśnie, ale to jest regeneracja i to, jak pracują twoje hormony.
No i byłam bardzo młodziutka, więc...
Tak, ale wiesz, im jesteś starsza i im większą masz nadwagę, im więcej jakby tracisz kilogramów, no to i im szybciej je tracisz, no to właśnie takie efekty w postaci wiszącej skóry zostają. Oczywiście są zabiegi kosmetyczne, są ogólnie masaże, czy pobudzanie skóry, krwi w skórze, żeby ona tam lepiej krążyła i się generowała i tak dalej. Myśmy nic takiego nie robiły.
Tak, to po pierwsze. Po drugie, my żeśmy się nie przejmowały takimi rzeczami, jak zaczęłyśmy się odchudzać. Oczywiście nie myślałyśmy o tym, że nie wiem, będziemy miały obwisłą skórę, czy nam zależało na tym, żeby zobaczyć te cyferki magiczne na wadze i dojść do wagi docelowej. Także w ogóle o tym nie myślałyśmy, ale też założyłyśmy, że nie możemy chudnąć więcej niż 2 kilo miesięcznie. Taki był nasz cel, żeby... W sumie to nie wiem, dlaczego nawet tak założyłyśmy.
No bo nie szłyśmy na wyścigi. Po pierwsze to byłyśmy zbyt leniwe, żeby chudnąć więcej.
To było coś tam zdrowotne. Beata jeszcze gdzieś tam doczytała, że nie powinno się chudnąć więcej niż 2 kilo.
Tak, ale jest wiele powodów. Jednym z nich było to, że byłyśmy zbyt leniwe i nie chciało nam się być bardziej aktywnymi, więc stwierdziłyśmy, że po prostu lekka redukcja, wszystko naturalnie, wszystko niech sobie po prostu ta waga schodzi, a nie dobijać się jeszcze na maksa redukcją kaloryczną w postaci większej aktywności fizycznej, tak.
Tak, bo na początku my w ogóle nie miałyśmy aktywności fizycznej.
Znaczy pierwsza aktywność, no to była, nie wiem, po roku czasu dopiero ja zaczęłam myśleć o jakiejś aktywności. Myślałam przez 2 miesiące i po może 3 miesiącach zaczęłam trenować.
Nie no, zaczęłyśmy chodzić na spacery trochę wcześniej.
No tak, ale to była taka aktywność, którą jakby zakłada się, że każdy zdrowy człowiek powinien mieć, czyli te minimum 30 minut spaceru dziennie.
No ale my nie miałyśmy tego na początku.
No nie miałyśmy na początku.
Jak wiecie, mamy pracę siedzącą. Bite 8 godzin siedzi się przy biurku, więc nie miałyśmy nawet tych 30 minut, tak?
No później zaczęłyśmy chodzić na spacery, to była nasza jedyna aktywność, nie? W przerwie.
Tak, do dzisiaj ją uprawiamy. <laughs> No, więc w naszym przypadku nie jest źle. Nie jest idealnie oczywiście, bo no nie mam co porównywać, chociażby właśnie jak byłam w ciąży w wieku młodym. <laughs> W wieku młodym i urodziłam dziecko, to moja skóra tak naprawdę następnego dnia, oprócz tego, że była pomarańczowa, to ja już miałam płaski brzuch, więc ona bardzo szybko zaczęła się regenerować. No teraz no nie jest tak różowo niestety.
<laughs> Będziesz pokazywać wszystkim brzuch?
No, jesteśmy, <laughs> to za chwilę.
No pokaż. <laughs> Wstydzisz się?
Jesteśmy, w ogóle to nie wkleję Wam zdjęcia Beaty, jak była gruba, bo ona nie dawała sobie robić zdjęć albo robiła pod takim kątem, że nie było widać.
No. Trzeba być sprytnym. Jak się ma nadwagę, trzeba wiedzieć, jak się ustawić do zdjęcia.
Więc słuchajcie, szukałam takich zdjęć i nie znalazłam. Nie znalazłam dlatego, bo u Beaty po twarzy nie było widać, tak? U niej wszystko było widać po tyłku tak naprawdę, a wszystkie zdjęcia, które mamy, są robione od pasa w górę.
No. Trzeba być smart. Jak się lubi żreć i się nie chce ruszać, to trzeba być smart przy robieniu zdjęć.
No, więc jak wiecie, my możemy mówić na przykładzie osób, które nie były aktywne przez pierwszy rok, które są w wieku średnim. O Jezu, jak to brzmi. <laughs> No tak, ale powiedzmy, nazwijmy rzecz po imieniu, są w wieku średnim i chudły około 1,5 kilograma miesięcznie. Tak, więc ja nie pamiętam, ile w pasie tam schudłam, ale u mnie to największym problemem był pas i musiałabym się zmierzyć, żeby zobaczyć, ile schudłam.
U mnie biodra. Ja zrzuciłam 12 cm w biodrach? Jakoś tak, może więcej nawet. Też się dawno nie ważyłam.
No u mnie to było na pewno było więcej i to było około, myślę, około 20 centymetrów w brzuchu straciłam teraz przynajmniej.
Nie mierzyłam. Mhm.
Jeszcze to sprawdzę, Wam tu wkleję, ile dokładnie, a potem się zmierzę po nagraniu tego odcinka. No to jest około 20 centymetrów w brzuchu. I no mój brzuch nie wygląda idealnie, bo ja nie trenuję, nie ćwiczę, ale wygląda jak dla mnie. Dla mnie prywatnie wygląda zadowalająco.
No lepiej niż przedtem, nie? No.
No tak, bo ja, słuchajcie, wyglądałam, szczerze Wam powiem, że wyglądałam, jakbym była w ciąży. Miałam ogromny brzuch. I to nie był taki, wiecie, bo są różne rodzaje takich <laughs> brzuchów, które ja stwierdzam. Na przykład inny brzuch ma Weronika, inny brzuch ma Beata, inny brzuch mam ja. Więc mówiąc tak na podstawie, ja nie miałam wałków na brzuchu, nawet jak siadałam, to nie miałam takich wałków, jak niektórzy mają 3, tylko tak, u Beaty są wałki, a u mnie to był jeden wał.
Ja mam, mi się robią wałki.
<laughs> Miałam naprawdę, wyglądałam jak, słuchajcie, w 9. miesiącu ciąży. Miałam ogromny brzuch. Ogromny. I co?
No nie wiem co.
No i teraz nie mam już takiego brzucha.
No. Ja miałam łapska strasznie grube. Ja na przykład miałam nawet...
No ja też miałam, słuchajcie, na tym zdjęciu, które wam tam wkleiłam, widać, że po prostu, bo siedzę tak bokiem, więc miałam po prostu ogromne ręce, ale to jakoś tak proporcjonalnie wyglądało. No i najbardziej rzucał się brzuch. Tak? U Ciebie najbardziej się rzucały uda i tyłek.
Mhm.
Tak? No, w tym, więc...
No przez drzwi to musiałam wchodzić bokiem. <laughs> <laughs> Ja no nabijam się oczywiście.
Nie, słuchajcie, nie chcemy, żeby ten odcinek był jakiś taki mocno poważny, ani też, żeby ktoś brał do siebie osobiście, na przykład
No bo trzeba się śmiać z własnej głupoty, że się doprowadziłyśmy do takiego stanu.
mówiąc, że nie wiem, że 20 kilo to jest wow, tak dużo. Ja wiem, że niektórzy ludzie mają więcej tej nadwagi, więc nie bierzcie tego personalnie, absolutnie. My wszystko, co mówimy, mówimy tylko i wyłącznie z naszej perspektywy. Teraz się z tego śmiejemy, tak? I jeżeli na przykład, nie wiem, jesteś na etapie, że się odchudzasz, to wierz mi, że będziesz się z tego śmiała, jak już schudniesz. Śmiał, śmiała. Tak? My teraz się śmiejemy, ponieważ <laughs> ja naprawdę, no, macie przypomnienia na Facebooku jakichś tam momentów, które były kilka lat temu. Ja teraz jak oglądam, to zamykam oczy, no po prostu zamykam oczy i za każdym razem mówię, dobra, dlaczego mi nie powiedzieli, że byłam gruba, no. I tyle, więc no, wracając do tematu, no to oczywiście ta skóra już nie jest taka jędrna jak u dwudziestolatki.
Nie no, widać, że skóra obwisła. No zobaczcie, pokażę wam na przykład, nie wiem, czy widać tu, to będzie widać, tak?
O, to no tutaj, no, no, no.
To teraz widać, nie? Powiedzmy w miarę luźno, więc jakby to wszystko to jest tutaj wisząca skóra, nie?
No tak, ale żeby zobaczyć.
Tu jest jeszcze tkanka, tak, tu jest jeszcze tkanka tłuszczowa, nie? Ale generalnie no jakby to widać. Ja się śmieję na przykład, że zobacz, jak mi skóra wisi. A Kinga mówi, że to nie jest od tego, że schudłam, tylko od tego, że jestem stara i po prostu mi wisi skóra. <laughs> No.
Nie, no bo słuchajcie, to
Jak się trochę napnie mięsień, no to ona wisi trochę mniej, no ale bez przesady. Musiałabym mieć ile? 40 centymetrów w łapie, żeby tam nie było w ogóle nic widać.
nie, jak się patrzy na Beatę, no to śmiać mi się chce, jak ona mówi, że jej skóra wisi, bo tak naprawdę to ona jak weźmie tą rękę tak i tutaj, no patrz, jest, no ja też mam tą skórę, podejrzewam, że 90% populacji ludzi ma taką skórę. I tyle, więc no zaraz pokażesz.
No wisi, no. Mam pokazać na brzuchu, jak mi wisi skóra. Nie jestem pewna, czy to dobry pomysł.
No więc no nie jest to ciało doskonałe. Oczywiście zapewne mogłybyśmy to poprawić jakimiś ćwiczeniami. Ja, jak wiecie, mam specyficzny stosunek do ćwiczeń i
Analny, masz to w dupie. <laughs> No, taka prawda, no.
tak, więc nie, ja nie jestem osobą, która ćwiczy. Jestem osobą, która uwielbia chodzić na spacery i chodzę. Na nogi nie narzekam. <laughs> Tak, a na brzuchu mam skórę. Mam, została mi, ale to też nie jest jakiś tam tak, że mi wisi do kolan, czy nie wiem, czy mi wisi w ogóle. Nie, bo jak stanę, w sumie to mogę pokazać.
No to pokaż ty pierwsza. Bądź brave i pokaż.
Patrzcie, tylko muszę stanąć, tak?
Będzie widać? Czekaj, uważaj, żeby nie było widać.
Tu mam skórę. O, tak. Tu widać, że po bokach jeszcze, wiecie, jak mam, o tak widać. I tu widać.
O, teraz widać dobrze.
O, właśnie. Więc tak jak powiedziałam, nie jest doskonale, ale też nie jest
Nie, no nie ma tragedii. No, oglądam filmy ludzi, którzy potracili właśnie, nie wiem, 30, czasami 40, 50 kilo.
źle, no.
No i tam jest
Tam się już operacyjnie trzeba nad tym...
no 10 na przykład centymetrów wiszącej skóry, nie? I to są takie rzeczy, no taka skóra, no ona się nie wchłonie, no to już po prostu trzeba przy bardzo dużych utratach wagi Po prostu tą estetykę poprawić właśnie operacyjnie.
Tak.
Czasem nie ma wyjścia, tak?
Ja tu miałam bardzo dużo takiej skóry, ona się wchłonęła teraz.
No ładnie ci się wchłonęło.
Widzę poprawę, ale miałam, tak, miałam taki, a teraz to wygląda tak, że no nie mogę złapać, tak?
Wcześniej wisiał ci tutaj taki, nie? Wolę? Nie wiem, jak to nazwać.
Ale wcześniej, słuchajcie, jakieś pół roku temu miałam tak, że złapałam, miałam tutaj po prostu taką masę skóry, więc skóra na szyi lepiej się wchłania. Tak jak powiedziałam, no nie jest doskonale, ale ja jestem zadowolona. Ja teraz patrząc w lustro, mówię, jest okej.
Czy ja też muszę pokazać moją skórę na brzuchu?
Tak. Nie musisz, ale możesz, no.
No dobra, pokażę. Jak się dobrze stanie, to nie widać, nie? Czy generalnie? No prawie nie widać. Prawie nie widać. Nie wiem, jak stanąć.
Ale zobaczcie, widać u Beaty, że ma wałki, bo ma...
No tak, bo jak o tak się...
<laughs>
O, teraz wam coś pokażę. Tak widać, jak mam skórę. O, jak się marszczy.
No.
O, to taka propos odchudzania. Niby schudłam, nie? A to co to jest? No to generalnie wiecie. No całe szczęście nie startujemy w jakichś konkursach piękności.
Nie no, robiłyśmy to...
Też nie potrzebujemy schodzić do 15% z tkanką tłuszczową.
Nie, robiłyśmy to dla siebie i obie jesteśmy zadowolone.
Wszystko tak z głową, nie?
Tak? Oczywiście zawsze mogłoby być lepiej, no ale...
Nie, no tak, no to jakoś tam ja pracuję przynajmniej nad tym, żeby było lepiej, ale też nie cisnę tak, że no nie wiem, za wszelką cenę muszę uzyskać tyle i tyle procent tkanki tłuszczowej.
Znaczy nadal...
Nie, wolę czuć się po prostu dobrze, wolę czuć się w miarę stabilnie, emocjonalnie, bez żadnych zjazdów psychicznych spowodowanych złą pracą hormonów, bo przesadziłam z ilością tkanki tłuszczowej. Więc na razie powiedzmy nawet nie redukuję, jest dobrze jak jest, zresztą wiecie z poprzednich odcinków, że nawet nie liczę kalorii ostatnio, a więc tak, no czekam jeszcze czekam na efekty tego eksperymentu.
A ja codziennie słucham, że o Boże, teraz wejdę na wagę i będzie plus 5 kilo i wchodzi na wagę i mówi, chyba się popsuła.
Och, mam wrażenie, że zepsuła się ta waga, bo co na nią wchodzę, to tam są takie minimalne różnice, że wiecie, dobra kupa załatwia taką różnicę.
Nie, ja powiem Wam, że uważam, że odżywiamy się dobrze, kontrolujemy to, co jemy. Nie wracamy do złych nawyków na zasadzie, że wracamy do starego jedzenia.
No nie.
Nie, jak wiecie, odżywiamy się low carb i mamy zamiar pozostać na takim odżywianiu. Oczywiście są jakieś odstępstwa czasem
Tydzień lodowy.
dla zdrowia psychicznego są odstępstwa, ale myślę, że no, po prostu dla lepszego samopoczucia czasem dobrze.
No, podsumowując, to efekty takie negatywne odchudzania w postaci wiszącej skóry, czy...
No to nie będzie tak, że będziecie się odchudzać, przynajmniej nie było w naszym przypadku, tak?
No nie, nie, nie.
I potem będziecie mieli figurę modelki,
No, trzeba mieć dużo szczęścia, bo bardzo dużo aktywności fizycznej, czy no nie wiem, naprawdę ten poziom kolagenu musi być bardzo duży.
bo no plus zależy od wieku jeszcze oczywiście.
Tak. Każdy ma jakieś swoje możliwości regeneracyjne skóry. No to tak samo, nie wiem, jak z krzepliwością krwi, czy gojeniem ran. To są bardzo specyficzne rzeczy do danej jednostki, nie? Więc Tak samo, czy komuś robią się blizny, czy komuś nie robią się blizny, czy po operacji rana zabliźnia się ładnie, czy nie. To nie jest tylko kwestia zszycia, ale również tego naturalnych możliwości organizmu, jak to się wszystko regeneruje. To jest również kwestia tego, ile macie białka w diecie, tak? Bo jednak białko pomaga budować i odbudowywać te komórki, które umarły czy zostały uszkodzone, więc jakby to wszystko właśnie ma znaczenie, nie?
No więc jak widzicie, nie mamy ciał modelek. Nie ubolewamy jakoś mocno nad tym.
Ty jesteś modelką, będziesz zawsze dla mnie jak modelka wyglądać.
No ty moją też. O, teraz dam tu takie serduszko.
<laughs>
No więc tak chciałyśmy się tylko podzielić, że nie wyglądamy jak modelki, że dieta to nie jest cud, tak, że nagle zrobicie się 90, 60, 90.
No nie mamy aspiracji do bycia modelkami, to.
No bo tak to nie zadziała niestety, ale też jest dobrze, no jesteśmy zadowolone. Słuchajcie, najważniejsze jest, żebyście wy byli zadowoleni z efektów.
No, chyba ważne tak, żeby patrzeć w lustro i powiedzieć, podobam się sobie, nie?
No ja mówię, tak, ja na początku, jak Beata się mnie pytała, jaki chcę osiągnąć cel, żebym sobie ustawiła jakiś cel i tak dalej, no to ja powiedziałam jej, że chcę mieć taki cel, że stanę przed lustrem i powiem, jest okej, jest okej, bo miałam tak, że już doszło do tego, że nie mogłam na siebie patrzeć w lustrze. Tak, więc chciałam, żeby doszło do tego, że stanę przed lustrem i powiem, jest spoko. Tak? I teraz jestem na takim etapie, że jest spoko. A ty na jakim jesteś etapie?
No, ja jestem w takim etapie, że patrzę w lustro i mówię, no źle nie jest, nie? Ale w sumie mogłoby być lepiej. <laughs> Ale nie będzie lepiej, bo jesteś zbyt leniwa, w związku z tym musisz się cieszyć tym, co masz. <laughs> Nie, teraz akurat ja lecę troszeczkę jakby pod prąd. Generalnie większość ludzi to robi masę w zimie i na zimę.
<laughs> Masę łatwo zrobić.
No poczekaj, i na lato robi sobie taką, wiecie, sylwetkę plażową, odkrywa brzuch i tak dalej, tak?
Właśnie problem jest taki, że my na wakacje nie jeździmy latem.
Mięśnie. Nie dość, że nie jeździmy latem na wakacje, jakby jeździmy w drugie strony, byleby było mniej ludzi, to jeszcze jakby ja mam troszkę inną filozofię, w sensie, że to nie ma to związku z tym, że jakby, nie wiem, podążam z naturą i naturalnymi rytmami, nie galopowałabym tak daleko w takich wnioskach, ale bardziej ma związek z tym, że ilość węglowodanów, które jestem w stanie przyswoić w porze letniej, jest... Moje przyswajanie węglowodanów i ogólnie przyswajanie węglowodanów w porze letniej jest troszkę inne, kiedy jest światło słoneczne, dużo światła słonecznego. W związku z tym są świeże owoce, świeże warzywa.
Są świeże owoce, świeże warzywa.
Dlaczego z tego nie korzystać? W związku z tym na lato ja zbieram zapasy na zimę, a w zimie pójdę sobie z powrotem albo na keto, albo przytnę, zrobię redukcję. A więc jakby Nie będę odcinać sobie możliwości nacieszenia się zdrowymi węglowodanami w okresie letnim, wtedy kiedy one są, wtedy kiedy są świeże i jest do nich dostęp. A będę je obcinać i redukować w porze zimowej i wtedy będę korzystać bardziej z białka, bardziej czy ze swoich zapasów tłuszczu, których mam jeszcze dużo, czy tłuszczu w postaci jakby wysokokalorycznych posiłków.
W uszach ci jeszcze tu zostało trochę.
Zostało mi, ta.
No, w uszach jej zostało.
No. Będę żreć więcej białka, żeby w bicki poszło.
No, także taka luźna pogadanka dzisiaj.
Opowieści dziwnej treści.
Tak, opowieści o tym, jak wyglądamy. Nie jest idealnie.
No, mam nadzieję, że dzieci nie będą tego oglądać, nie? Bo wiesz, się przerażą. Taki, wiesz, horror trochę.
Dzieci nas oglądają. Nie skaczemy do basenu z piłkami, więc...
Dwa brzuchy. A, no racja, dzieci nas na szczęście nie oglądają.
No, także mam nadzieję, że da Wam to jakiś pogląd. Oczywiście ja po raz kolejny powtarzam, że to, co u nas się zadziało, nie znaczy, że zadzieje się u Was, że to zależy od wielu czynników. Chciałyśmy Wam tylko pokazać, jak to wygląda z naszej perspektywy, z perspektywy chudnięcia przez 1,5 roku po 1,5 kilograma mniej więcej, bo to było tak...
No. I nie wierzcie w te wszystkie zdjęcia instagramowe, nie? Co tam, wiecie, ktoś sobie narobił. To jest, wszystko to robi oświetlenie, odpowiednia postawa.
Jak chcecie, to zrobimy Wam odcinek o tym, jak się ustawić, żeby wyglądać chudo.
No, teraz widzieliście, jak to wygląda naprawdę, tak?
<laughs> Nie, żartuję.
Powiedzmy tak, miesiąc czasu, duże odwodnienie, przytnę trochę kalorykę i będzie takie zdjęcie na Instagrama, że po prostu, wiesz, 1000 klików. <laughs> Nie, ale tak poważnie, no jakby realia i rzeczywistość jest troszkę inna od tego, co się często widzi na Instagramie. Nie mierzcie się do tych instagramowych wszystkich po prostu wyfotoshopowanych zdjęć. Mierzcie siły na zamiary.
Albo nauczcie się Photoshopa.
O, albo nauczcie się Photoshopa. No, my umiemy Photoshopa, ale nie posługujemy się nim, przynajmniej tutaj do celu wprowadzenia kanału nie ma to sensu.
Nie.
To nie taką mamy filozofię.
No, więc
Tym optymistycznym akcentem.
tak jest. Kończymy. Przepraszamy, że będzie przerwa w odcinkach kuchennych, ale <laughs> moja mama przyjechała na miesiąc, zawładnęła całą kuchnią, nie wchodzimy tam, nic nie robimy.
A, tak, właśnie. No nie ma, mamy taki, wiecie, jak są drzwi, nie? Do kuchni, taki mamy szlaban, nie wolno nam wchodzić, mamy tylko takie okienko jest wystawione i pasza wychodzi z okienka, nie? W ogóle nie możemy wchodzić do kuchni.
Więc na razie będą przerwy, będzie przerwa w kuchennych odcinkach, pojawią się dopiero w październiku, ale będą na pewno. Dostałyśmy fajny przepis na zupę parową, którą na pewno zrobimy.
Mhm.
Mamy też pomysły na inne. Mama nie chce nagrywać odcinków, więc musicie poczekać na nas.
No, mama się wstydzi chyba.
Tak, mama się wstydzi, więc musicie poczekać na nas.
A my na pewno skorzystamy, a przynajmniej ja skorzystam, że nie mogę wejść do kuchni, <laughs> więc nie będę płakać z tego powodu.
Nie, ja też nie narzekam. Fajnie jest zejść z góry prosto na obiad po pracy.
No, ale pewnie ponagrywamy Wam na poniedziałki jakieś takie fajne vlogowe pogadanki.
Jakieś takie pogadanki myślę, że będą.
Coś tam Wam poopowiadamy na pewno.
No, także Dziękujemy, że wysłuchaliście nas do końca. Mam nadzieję, że nie zasnęliście.
No nie, no bo teraz ty mówiłaś. Oni zasypiają tylko jak ja mówię.
Ale ja też staram się mówić takim stonowanym głosem.
Weź, bo pozasypiają.
Mam nadzieję, że nie pozasypialiście, że odcinek był dla Was ciekawy. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału. Zostawcie łapkę w górę, jak Wam się podobało. Jak Wam się nie podobało, to nie zostawiajcie żadnej łapki.
No. I tym akcentem kończymy ten odcinek. Zapraszamy Was do następnych. Trzymajcie się.
Zapraszamy. Trzymajcie się.